Dzisiejszy odcinek to naprawdę doskonały wstęp do Toty w FIFA dwadzieścia dwa, ponieważ będzie działo się tutaj naprawdę dużo i może nawet od samego początku. Okej, Cengiz Ünder na start. To nie jest najgorszy zawodnik. Choć nie będę ukrywał, udało mi się wbić najlepszą rangę w FUT Champions i w ogóle zrobić to bez większych problemów, dlatego liczę, że może w nagrodę dostanę tutaj Theo Hernandeza, który pasowałby mi do składu. Jest Jude Bellingham. Okej, nie tracę nadziei. Przechodzę do ostatniego rozdania, gdzie... Znowu jest Cengiz Ünder. I jak zwykle mam wrażenie, że lepsza ranga nie pomaga, absolutnie. Ale na szczęście w dzisiejszym odcinku rozpakujemy nie tylko czerwone karty, ponieważ w moim sklepie czeka aż dwadzieścia siedem paczek i mimo że jesteśmy u progu Team of the Year, to stanowczą większość z tego wszystkiego dziś otworzymy. Zatem liczę, że ten odcinek będzie wam się podobał. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, bo podczas Toty będzie pojawiało się tu naprawdę dużo materiałów, które liczę, że wam się spodobają. Też bardzo dziękuję za odbiór ostatniego odcinka. Cała masa mega pozytywnych ocen i, i komentarzy. I cieszę się, że też takie materiały, na które trzeba poświęcić dużo czasu, są przez was doceniane. Dużo to dla mnie znaczy. No i oczywiście na starcie tego odcinka chciałbym zaprosić was bardzo serdecznie do partnera kanału, czyli oczywiście firmy BETFAN. Jeżeli macie ukończone osiemnaście lat, zaglądajcie do linku w opisie, rejestrujcie się z kodem KOZASPORT, bo dzięki temu do zdobycia są cały czas naprawdę bardzo fajne profity. A jeżeli macie już konto na Betfanie, koniecznie sprawdzajcie promocje. Przy okazji spotkań szczypiornistów są naprawdę fajne okazje, żeby zarobić, szczególnie kiedy Polska będzie górą. Klasycznie ja zachęcam do zaglądania do zakładki Matchday Boost, ponieważ tam bardzo często są naprawdę fajne okazje. No i oczywiście na Betfanie między innymi cały czas możecie obstawiać trwający Puchar Narodów Afryki. Zapoznajcie się koniecznie z linkiem w opisie, jeśli oczywiście jesteście pełnoletni. A teraz już zobaczmy, co będzie w Rare Mega Pack. Strasznie długo się ładuje ta paczka. I mamy walkout. Fantastycznie. Jest to Holender, środkowy pomocnik, Frenkie de Jong. Znakomicie. W dodatku jeszcze osiemdziesiątka czwórka, osiemdziesiątka trójka. To mi się podoba, bo dziś te paczki otwieramy w jednym bardzo konkretnym celu, który nosi nazwę Player Pick z ikoną, a po prostu nie mam wystarczająco foderu, żeby tę ikonę zrobić bez wydawania monet, a tego jak najbardziej chciałbym uniknąć. No i pierwszą składową tego S B C mamy już wykonaną. Zdaję sobie sprawę, że poświęcam tu player picki, ale będę z wami w stu procentach szczery. Dla mnie bardziej wartościowa jest tanio zrobiona ikona niż to S B C ileś tam osiemdziesiąt sześć plus, bo, bo ja i tak trafiłbym tam osiemdziesiątkę szóstkę i wiem o tym doskonale. No i też żegna się z klubem Frenkie de Jong oraz Matthijs de Ligt. Tym zagrałem dużo, dużo spotkań i no już chcę po prostu spróbować kogoś innego. A Frenkiem de Jongiem nie gra mi się jakoś wybitnie i nie ma on zbyt mocnego miejsca w moim składzie, więc to, czego się pozbywam, to są karty, którymi już i tak nie gram i takich nie wykorzystuję nawet z ławki rezerwowych. No ale nadal w tym S B C bardzo długa droga przed nami, zatem dużo paczek do otworzenia, żeby zasilić klub jak największą liczbą Wysoko ocenionych zawodników. No, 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 Davinson Sanchez do nich nie należy. Ale tutaj już mamy kogoś dużo lepszego, środkowy obrońca Cezar Azpilicueta, osiemdziesiątka trójka, co prawda no, to chyba nie będzie przydatny element. No ale Matip, dobra, w sumie też nie będę na te karty narzekał z jednego prostego powodu. Kolejna porcja osiemdziesiąt trzy S B C nam weszła, e, więc i takie wykorzystam jakby. Spokojnie. Doskonale wiecie, że nic w moim klubie się nie zmarnuje, a w kolejnej paczce, o matko, nikogo dobrego. To jest paczka siedemdziesiąt pięć plus, więc w niej nie mam nadziei na nikogo ciekawego i powiem szczerze, dziś otworzymy dużo paczek z plusem, ale spokojnie. E, te, które trzymam już od jakiegoś czasu, te, czyli te osiemdziesiąt pięć plus, one zostają, one czekają na toty. Dziś otworzymy paczki z obrońcami oraz paczki z pomocnikami, e, ponieważ i tak na nich w drużynie roku trzeba by było poczekać tyle, że prędzej czy później bym się złamał. Paczka z napastnikami czeka na piątek i wtedy też e, pierwsze otwieranie toty, zatem e, tych napastników sobie tutaj zostawiamy. No i zobaczmy pomocników. osiemdziesiąt trzy plus, czy będzie walkout? Jest walkout, jest Toni Kroos! I to jest fenomenalne trafienie do S B C. O to chodzi, po to tu jesteśmy i po to te paczki otwieramy. Jeszcze może jeden walkoucik, jeszcze może je... Toni Kroos, Luka Modric, piękna sprawa. Mamy powoli już przeszłość, choć obecnie nadal topowych pomocników, jeśli może nawet nie najlepszych, i przyszłość w postaci Phila Fodena. Ależ taka piękna paczka. Znów zatem otwieramy paczkę z pomocnikami. Znów mamy coś ciekawego. Francja, C D M i jest to Tchouaméni. Spoko karta. Overallowo bardzo słabo, cenowo też. Ale okej, razem z nim jest Bernardo Silva. Znakomicie. No i o takie trafienia nam chodzi. Teraz czas na obrońców. Nie ma walkoutu? I, i to będzie Dawid Alaba. Hm. No pierwsza nieudana z tych paczek. Zobaczmy zatem, co przyniesie nam druga. Ha, ha, ha. Już myślałem, że Azpilicueta. No to przynajmniej, przynajmniej nie mamy duplikatu, chociaż nie mówmy hop, no bo jest już tu powtórzony Joel Matip, ale tamten był wymienny, więc idzie na listę transferową, a panów bierzemy do klubu. No to co, może teraz paczka za pięćdziesiąt tysięcy. Liczę na jeden walkout. <laughs> No tego to się, tego to się nie spodziewałem tak, tak w ogóle, nie? Tak, tak, tak wzięło mnie z zaskoczenia totalnie. O matko, jaki dramat. No nic, gorzej być nie może, więc otwórzmy paczkę za sto dwadzieścia pięć ka z nadzieją na to, że ona będzie troszkę lepsza. Okej, mamy walkout, Hiszpania, lewy obrońca, Jordi Alba. Fajnie jakby tutaj był jeszcze jeden całkiem wysoko oceniony zawodnik.
No zobaczmy zatem, na co te paczki się przełożyły. Czy możemy zrobić te S B C osiemdziesiąt siedem? No możemy i robimy je tak bardzo na styk. W sensie żadnej już tutaj oceny nie możemy zmienić. Zatem mielimy to, pozbywając się no tak naprawdę kart, które nie mają dla mnie za dużej wartości, przyznam szczerze, więc jakoś strasznie mnie to nie boli, ale klub mocno pustoszeje. No ale można było się tego spodziewać, robiąc S B C, którego wartość to jest siedemset tysięcy. Ale można było też liczyć na to, że teraz spadnie coś dobrego z tej paczki, chociaż mniej by bolało. Jednak jestem przygotowany na to, żeby zdobyć tutaj jeszcze overale, dlatego sporo pików osiemdziesiąt jeden plus zostało przeze mnie zrobionych z nadzieją na to, że oddadzą. <laughs> No dobra, nadal mam nadzieję, w końcu jestem pozytywnym kozą. Chociaż przy takich doskonałych trafieniach dosyć łatwo tę nadzieję stracić. Okej, jest lepiej, mamy nawet walkout, Niemiec, środkowy pomocnik. Nie jest to Toni Kroos, co prawda, Leon Goretzka. Jakby ktoś kiedyś nam w Fifie parę lat temu powiedział, że bez problemu na, do S B C pozbędziemy się karty z klubu Gullita, to raczej byśmy nie wierzyli. A teraz taki Leon, myślę, że za kilkanaście jest do wysnajpienia bez problemu. No to teraz przydałby się do niego Robert Lewandowski i mielibyśmy fajne połączenie w składzie, jednak na lewego tutaj szans nie ma, bo zrobiłem głównie pomocników, dlatego że no jak trafimy S P D, można go dać na obronę, S P O, wiecie, wyżej. Do, do S B C wydaje się, że, wydaje się, że pomocnicy są najlepsi i najgorsze jest to, że trafiamy tutaj duplikaty i w tym przypadku nawet niewymienne. Poza tym też tak cicho pomyślałem, że może bym przez przypadek trafił N'Golo Kanté, który doskonale pasowałby mi do składu, więc jakby tutaj poleciał, to też się nie obrażę, dlatego też w tych pomocników celuję. Też mam nadzieję, że z paczki z ikoną poleci właśnie ktoś, kogo w środku pomocy będę mógł wykorzystać, bo moje największe przerażenie budzi myśl o tym, że miałbym trafić kogoś ofensywnego. Ja zbyt bardzo kocham moje trio Ginola, Di Natale, Eusebio i nie chcę go zmieniać. Dlatego taki Vieira, Gullit czy Lothar Matthäus. Ale to by było trafienie. Tu mamy osiemdziesiątkę piątkę, może chociaż nie, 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 to jest osiem cztery. Zatem już trzech pięknych pomocników osiemdziesiąt trzy plus melduje nam się tutaj, jednym z nich jest Kevin De Bruyne. Doskonale, bo to jest dziewięćdziesiąt jeden oceny ogólnej. No to, to kolejne S B C zrobimy bez problemu. Super, K D B, naprawdę się cieszę, że cię widzę. Plan jest teraz prosty. Otwieram paczkę z trzema informami, trafiam Marquinhosa, sprzedaję go, kupuję to, co trzeba, a i tak jestem mocno do przodu. Moim zdaniem jej to jest bardzo uczciwy deal. No Cengiz Under to nie jest to, na co liczyłem. No ale weźmiemy za niego pieniądze i zainwestujemy je w te S B C. No, no coś wydać trzeba. I taki Manuel Neuer powinien załatwić sprawę. Jakby się okazało, że na przykład ta paczka da nam coś dobrego, nie? To, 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 to na to bym się nie obraził. Choć nie ma co się oszukiwać, że nadzieje na to są raczej marne. Chociaż nie <laughs> sądziłem, że aż tak marne. Boże, co to jest?
No to co? Kolejna paczka osiem trzy plus i nadzieja, że będzie ktoś, kto nada się do kolejnego S B C, ale tu... Hu, hu, hu. Chyba będę musiał sięgnąć do portfela, tego bardzo nie chcę. Ale tak fenomenalne trafy mogą nie dać mi wyboru. Zatem zrobiłem jeszcze jeden attacker upgrade i ten otworzymy w dzisiejszym odcinku. I tak mamy resztę przygotowaną na toty, a trafienie jakiegoś wysoko ocenionego trio naprawdę by nam się przydało. Robert Lewandowski to byłby ktoś, ale to nie będzie Lewandowski, to będzie Jamie Vardy osiem sześć. Okej, okej, to jest dobry początek. Jeszcze jeden walkoucik z nim? No prawie. Zatem z serduszkiem pełnym bólu idę na zakupy. Ten element mamy już skończony. Wydałem tutaj kilkadziesiąt tysięcy, ale kilkadziesiąt tysięcy na całe S B C jestem w stanie przeboleć. Pytanie, czy będę w stanie przeboleć zawartość tego piku. Do tego piku ja przygotowałem się mocno. Gaszę zatem monitor i teraz widzę już tylko i wyłącznie to, co wy. Zatem nie mam pojęcia, co to będą za karty i chciałbym je sobie razem z wami odsłonić. Zacznijmy od dołu lewej karty. Co to będzie? Razem z wami to odsłaniam i widzę niezłe podania, słabą fizyczność. To będzie środkowy pomocnik, wydaje się. Tu zdecyduje tempo, które nie jest najgorsze. To nie jest najgorszy piłkarz. I to jest Ruud Gullit. Au! Jak zobaczyłem Gullit, już myślałem, że to będzie jakaś lepsza wersja, ale, ale taki Gullit naprawdę może być. A to jest dopiero pierwsza z tych trzech ikon. Może tu być dwóch Gullitów, słuchajcie, jest to także możliwe. Zobaczymy, czy będę trafiał samych Holendrów. Kto wie. Co tu dzieje się na dole? Słaba fizyczność, podania też nie najlepsze jak na ikonę. Oj, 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 tu jest bardzo słabo, tu jest bardzo słabo. Ryan Giggs. Okej, zatem mamy dwie ikony baby. Dwóch młodych dżentelmenów. No i wszystko sprowadzi się do tego ostatniego. Przejdźmy od góry. Zobaczmy, co tutaj się wydarzy. Nie mam pojęcia, co to może być. To może być dziewięćdziesiąt oceny ogólnej. Albo osiemdziesiąt osiem. Nie mam pojęcia. Zobaczmy od dołu. No nie, tu będzie słabo. Tu będzie raczej słabo. To będzie moim zdaniem jakiś, jakiś taki, kurczę, duży napastnik. W sensie jakaś taka klasyczna dziewiątka. Van Basten może, ktoś w tym stylu. Zobaczmy od razu. Tak jest. Marco Van Basten. Zatem mamy dwóch Holendrów oraz, oraz Ryana Giggsa. No oczywiście ja wezmę Ruuda Gullita, no bo No bo trudno zdecydować inaczej. I nie mam pojęcia, czy to jest trafienie dobre, czy niedobre. Ja go miałem i grało mi się nim nieźle. Jedyny problem tego zawodnika jest taki, no że ta stamina mogłaby być dużo lepsza. A mi by naprawdę już przysługiwało honorowe obywatelstwo Holandii. No bo przecież to jest już absurdalne. Słuchajcie, Ruud Gullit kosztuje sześćset tysięcy i w moim składzie z powodzeniem może na przykład zastąpić Barellę, którego kupiłem po to, żeby na nim zarobić, co już by mi się udało w tym momencie, więc sprzedam Barellę, wezmę coinsy, a w składzie będę miał naprawdę przyzwoitą ikonę. No, muszę powiedzieć, że <laughs> znowu miałem farta. Dajcie znać, jak tam wasze piki z ikonami i proszę, nie złośćcie się na mnie, po prostu ja, ja nie wiem, co jest z tym kontem w tym roku. Mam tylko jedną nadzieję, że podczas toty to szczęście się utrzyma.